Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Ja to dzisiaj miałem...
Cześć Wiesiek.
Co? Wiesiek?
Cześć Wiesiek.
Cześć.
A, cześć Wiesiek.
I ja tu miałem dzisiaj taki ten, bo ja sobie od jakiegoś czasu tam wy, wycinam te, te, nie piję, nie palę, nie przeklinam, nie kradnę, nie kombinuję, nie zdradzam, no i nie kłamię. Nie? I to już jest tak sporo czasu i, i tak się stało, że coś zrobiłem. I mógłby nikt o tym nie wiedzieć. I tak mówię zaraz, jak się nie mówi yy, do końca wszystkiego, to to jest kłamstwo? Nie? Nie. I tak mnie ten. Ale znowu, jeśli mówię prawdę, no to powinno mówić prawdę, tak? No i taki miałem dylemat. No ale w końcu, w końcu yy, powiedziałem prawdę i, no i, no i się przyznałem. I powiem wam, że rzeczywiście, no i znowu poczułem, to chyba te, te dzisiejsze refleksje rano, jak czytałem, ta wolność, nie? Wolność, wolność do bycia sobą, nie? Do, do nieudawania kogoś, kim, kim nie jestem, a po prostu, a wydawało mi się, że jestem specjalistą w tym, nie? W byciu, w graniu kogoś, nie? A dopiero, dopiero teraz, jak widzę, jak na meetingach nieraz coś mnie denerwuje, jak yy, po prostu nie jest sobą, no to mówię, jak cię denerwuje, to widocznie też taki sam kiedyś byłeś, nie? I, i takie to jest ten. Yy, druga rzecz to yy, ja już wiem, Staszek, skąd. Myśmy, Ania nas poznała, e, ta, os, Biskot, nie? Ty byłeś z żoną bodajże, ja chyba u ciebie w domu byłem, coś takiego było, po jakiejś takiej, jakiejś większej im, imprezie gdzieś tam. E, I ten. Druga rzecz to, e, że to takie odrywanie tego swojego starego ja, zobaczyłem, że jest, no jest, no jest czymś wspaniałym po prostu, nie?
Ja, ja pamiętam, ja się dwa razy spotkałem z Krzysztofem Hołowczycem, raz w Lolku. Oni tam mieli jakąś imprezę po jakimś rajdzie. I, a drugi raz pamiętam, jak Poznańską zakładałem, on przychodził sam, a ja mówię, witam mistrza, nie? I on tak się fajnie ze mną przywitał, tak mu to przypasowało. Ale ja bardzo lubię jego słuchać, bo on, bo on kiedyś powiedział, że szczęście to jest to, jeśli robisz to, co lubisz i jeszcze jeśli ludzie ci za to płacą, nie? A ostatnio właśnie powiedział też, on już sześćdziesiąt jeden lat ma teraz, czyli jest młodszy ode mnie, nie? Powiedział takie coś, że życie to jest klepsydra po prostu. Nieważne to, co jest na górze, ile tam przeleci, nieważne to, co jest na dole, ile przeleciało, tylko to, co leci, nie? To, co tak szybko zapieprza ten piasek, to to jest życie, nie? I czyli każda sekunda, każda minuta jest po prostu ważna, nie? To ma, to ma jakąś tą wartość, nie? I, i później ten redaktor mu tam jeszcze coś tam zadał pytanie, on mówi, wie pan, jak jest zagrożenie na drodze, to trzeba dodać gazu po prostu, a nie, a on mówi, a ja puszczam <laughs> sprzęgło, yy, zwalniam na tego, żeby zwolnić. On mówi, nie, właśnie trzeba dodać gazu, wtedy ma się sterowność, nie? <clears throat> I, i tak mi to dzisiaj przypasowało, że powiedział jeszcze taką właśnie trzecią rzecz, co jest związana z tym tematem, że tak naprawdę e, moje życie teraz nie jest, nie, nie polega na braniu, na, na e, coraz większych tam zdobyczach, tylko na oddawaniu, nie? Na przykład tutaj ile jeszcze mam do oddania, nie? E, tych,
Kilogram.
ta, e, tych ciasteczek. Nie no, muszę to zjeść. Nie no, to, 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 to jest przed wyjściem kapuśniaku, no bo ja to już. I, i, i tak naprawdę e, w tym wszystkim e, jeszcze jest coś takiego, że to jest ta wolność. Mi się wydawało zawsze, że, że, że ten czas mi ucieka. Jestem coraz starszy, to ten czas ucieka. A on nie. Ja się zbliżam do, do tego po prostu szczęścia, do, do tego przejścia na e, ten lepszy świat. Nie?
Emerytur.
Emerytury już, już dożyłem. Już dożyłem, chociaż mam sześćset osiemdziesiąt złotych, to jestem szczęśliwy, bo dożyłem emerytury. Nie? A to okazuje się, że jak oni zakładali te wieki emerytalne, to po prostu zakładali tak, że ludzie nie dożywają do tych lat. Nie? I po to teraz robią, będą, będą emerytury w wieku osiemdziesięciu lat, ponieważ ludzie żyją po sto lat, nie? <clears throat> I to nie jest przypadek, nie? Także cieszę się, że się załapałem. Ale w tym, w tym wszystkim jest coś takiego, że zobaczyłem, że e, tak jak Feluś mi mówi, pierwszy sponsor mi mówił, wolność, czyli wolno iść, nie? Żebym, żebym umiał e, e, wolno iść po prostu, nie? E, że ja się nie muszę spieszyć, nie? Że tak naprawdę to jest e, w tym, w tym oddawaniu i w tym y, przyzwyczajaniu się do takiego normalnego życia jest, jest po prostu coś, jakieś początki jakiejś tam radości, nie? Ja dzisiaj yy, yy, no też, też właśnie tak jak mówił ten Hołowczyc, tam się zebrałem i bo mnie myśli tam oczywiście naszły. Ja wstaję o piątej rano, później jeszcze tam robię te sugestie, modlitwę, medytację i, i później się kładę jeszcze sobie, śpię. Ale później się obudziłem i oczywiście byłem w czarnej dupie, nie wiedziałem, co z czym połączyć. No i wyszedłem, e, pojechałem sobie rowerkiem i, i, no i zobaczyłem dziew, dziewczynkę, nie? No, o, te oczy wybałuszone, no chyba z Downa, nie? I mówię, Boże kochany, mówię, kurczę, co tam matka musi czuć, nie? Co, jak to jest, że to dziecko teraz całe życie będzie szło przez to życie, nie? Z takim czymś, nie? Tak mnie to, kurczę, wzięło i, i zamiast y, pobudzić mnie do takiego, do takiej wdzięczności, nie? Że urodziłem się jakoś w miarę normalne, no może z głową nie za bardzo, ale dobry Bóg mnie jakoś pokierował przez to życie, to jednak, ale wzięło, wzięło mnie to, że ja po prostu, no, ja nie jestem w stanie zrozumieć tutaj tego, co się tutaj dzieje, nie? To jest, jest coś, coś większego ode mnie, nie? Ja, ja mam, ja mam zrobić to, to mam, ja mam przede wszystkim zrobić wszystko, żeby się dzisiaj nie napić. I to jest, to jest dla mnie najważniejsze. I też mi się dzisiaj myślałem, że, że tutaj nie przyjadę, ale No jak tutaj nie przyjadę, no to gdzie pójdę, nie? Gdzie ja pójdę? Co, do teatru pójdę? No, do kina pójdę? No. Ostatnio z Czalusiem wczoraj wracaliśmy z Placu Grzybowskiego i ja mówię, zobacz, no przecież można by, byśmy mogli pójść na ten A W F, no nie? Mówię, popływać, przecież ja tam pływałem na tym A W F-ie. A mówię, no ale po co nam to, wiesz? I, i słuchajcie, i wczoraj wpadłem, że tam, tam, bo tam ten motocykl chciałbym w tym sezonie bardzo, żeby tam pojeździć, ale już mnie inna rzecz zainspirowała. Balon. Balon. trzydzieści tysięcy euro, na polskie sto trzydzieści tysięcy. No, dużo, dużo nie ma, tylko tam, że te sto litrów, <laughs> sto litrów na, tak, sto litrów gazu idzie na ten, ten, na ten taki przelot. Nie ma tankowania, <laughs> między tankowania. I, i, te, i, te, i te cztery godziny zajmuje całe to godzinę rozkładanie, godzinę lotu i godzinę składania się, razem trzeba liczyć wszystkiego jakieś cztery, cztery godziny. Nie? I to, ale ten, no i oczywiście już się zapaliłem i tak dalej. No i tam Czarek, <laughs> taki mój teraz y, przyjaciel, który ze mną wszędzie jeździ, a ma moja Madzia oczywiście powiedziała, mówi, słuchaj, bo tam jest, no, jak jedna osoba, to w Krakowie to siedemset osiemset złotych musi zapłacić, nie? Za taki lot balonu. W Warszawie trochę taniej jest. E, ale ona mówi, jak wy we dwóch wsiądziecie, to nikt tam więcej nie wsiądzie, bo Czarek trochę więcej ode mnie waży, nie? I, i zacząłem się śmiać, ale widzę, że jednak ten, no, te moje pomysły gdzieś się ruszyły. A, a wszystko to, to się stało po tym, że jeden z kolegów właśnie z, ze wspólnoty mi e, powiedział, Wiesiek, bo ja mam jeden bilet, bo ktoś tam nie poszedł, czy mógłbyś ze mną na koncert? Ja mówię, czyj koncert? On mówi, Darek Kozakiewicz. Ja mówię, kurwa, to ja byłem John Mayall, Eric Clapton, <laughs> jakiś to, tu Darek Kozakiewicz, nie? No ale mówię, ty, no dobra, no, no o której on gra? O dwudziestej drugiej. Ale musisz być o dwudziestej, bo bilety są przez internet, tam na tym, jakoś tam na jakiś, to nie wiem, nie znam się na tym. No i przyjechałem, mówię, ty, no ale ja dwie godziny nie wytrzymam, jak te supporty grają, nie? No i słuchajcie, byłem o dwudziestej i właśnie ta, ta wolność od oceny, nie? Ktoś ci coś proponuje, przyjmij to i to. Słuchajcie, byłem, coś wspaniałego, dwa kapitalne zespoły, w drugim się zakochałem. Odczułem normalnie orgazm duchowy, normalnie byłem w siódmym niebie i jak już zaczął grać Darek Kozakiewicz, z którym się tam przywitałem i w ogóle i tego.
No to po prostu już wyszedłem, nie? Już, już miałem dosyć, bo już byłem dosłownie napełniony. Nie? Także tak samo tutaj z tym, z tym, z tym, z tym, z tym wyjazdem. Ja po prostu nieraz coś po prostu robię, bo, bo, bo tak mam zrobić, no nie? I, i po prostu nie wiem, czy jest to dobre, czy, czy jest to złe, ale e, ja dzisiaj wiem, że to nie ja już kieruję tym swoim życiem, nie? Że e, jak daję mu wolność, wolność do pokierowania tym moim życiem. I ostatnia rzecz, którą się, to się też chciałem podzielić, to właśnie wolność, wolność bycia lub niebycia. Nie? Tak, tak naprawdę sobie zdałem sprawę, że jeśli, że to życie jest sprawiedliwe, życie jest kapitalne. Ja to dzisiaj na swoim kanale na YouTube nagrałem, bo niektórzy ludzie narzekają. Nie? O, chyba ja mam ciężkie życie, bo ja nie mam tego, tamtego. Słuchaj, pyk, gasi światło i cię nie ma. Jak ci nie pasuje to życie, tak? Koniec. Czy to nie jest wspaniałe, nie? A to, że jakieś religie tam wzięły tam, to upieprzyły w jakieś tam te, no to, to jest po prostu kwestia wiary, nie? Ale y, coraz bardziej się od, odnajduję w tym, w tym świecie i go zaczynam smakować i on mi się zaczyna podobać. Mimo że już u kresu, jakby to można powiedzieć, mojego życia, ale ja sobie zdaję sprawę, że nawet minuta, minuta tego, to, to co mam nieraz w medytacjach rano, nie? Minuta tam, półtorej, mam tego, tej więzi, tego takiego no wręcz kontaktu z Bogiem, to jest po prostu warta tego całego dnia. Nie? I to jest, i to jest ta moja wolność, słuchajcie, o której nie miałem pojęcia. Ja ten tekst znam, przecież tyle lat go czytałem i nigdy nie wiedziałem, że tam jest tyle tych wolności, nie? No i dzisiaj, dzisiaj jakby to y, coraz bardziej czuję, że mogę być sobą, nie? Co wydawało mi się po prostu kiedyś w ogóle jakąś abstrakcją, nie? Jak to można być sobą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.